Witajcie, moi kochani, w otwieraniu paczek w Counter-Strike'u. Dlaczego paczki, moi drodzy? Dlatego, że chciałem sprawdzić, jak bardzo Wolf oszukuje na paczkach. Dlatego postanowiłem doładować swoje konto kwotą dwudziestu euro i zrobić opening paczek, które znajdują się w moim ekwipunku. A są to walizki z bronią zimowej ofensywy, paczki e-sport, paczki operacji Phoenix i walizki na broń C S G O. I zobaczymy, moi drodzy, co się w nich znajduje. Co fajnego można znaleźć w takich paczkach. Przede wszystkim będą potrzebne nam klucze. Jeden taki zjebany klucz kosztuje jeden przecinek osiemdziesiąt euro! No nie powiem, że Wolf trochę nas na tym jebie w dupala, ale możemy wylosować bardzo fajne rzeczy. Dobra. Będzie dziesięć paczek, moi drodzy. dziesięć paczek. Widzicie? Twoje saldo dwadzieścia przecinek dwadzieścia pięć euro. Całe jebane osiemdziesiąt złotych.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Nie wydaję pieniędzy nigdy na grę, ale chciałem sprawdzić, bo to jest opłacalny czasem interes, bo można wylosować nóż, który jest wart nawet dwieście euro. Dobra, autoryzujemy. Dodajemy do naszego konta kluczyk do walizki i za chwilę sprawdzimy, czy to rzeczywiście działa. Uwaga. Otwieramy pierwszą paczkę, używamy klucza. Zobaczymy, może nam się coś trafi. Gangbang, może coś fajnego. C Z, ja pierdolę.
O kurwa!
Super, świetnie, wow, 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 coraz lepiej, moi drodzy. Dobra, okej. Skrzynia operacji Phoenix. Nie wiem, ile tam jest kluczy potrzebnych. Na razie kupimy jeden. I zaraz zobaczymy, ile ja tych operacji Phoenix mam, bo nawet nie wiem. Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Operacja Phoenix, raz. Raz w sumie. Okej. Operacja Phoenix. Uwaga, otwieramy operację Phoenix. Użyj klucza. Możemy tutaj A W P Asimowa trafić nawet. Albo, albo, albo Max siedem, takie gówno.
Nie no, spoko. Super, okej. Zimowa ofensywa razy trzy, a nie, jeszcze Feniksa jednego mamy. Czyli tak, zimowa ofensywa, klucz zimowej ofensywy razy trzy, pięć czterdzieści euro. Autoryzujemy. Transakcja zakończona i jeszcze operacja Feniks razy jeden. jeden razy, euro osiemdziesiąt. Ok, dodane do ekwipunku. I sprawdzamy w takim razie. Operacja Feniks. Może tym razem się uda. Losujemy. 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 I jakiś... Boże święty. Nie ma to jak do krowy wylosować skina. Dobra. Zimowa, zimowa ofensywa. Tutaj możemy trafić M cztery Asimowa. Jak trafimy, będzie gangbang. Famas Pulsa. No nie jest źle. Nie jest źle. W miarę to wygląda. Okej, kolejna. Losujemy. Może teraz? Dwie berety mam. Zjebanie. Magma. Tani skin w pizdu. Nic nie jest opłacalne w tej grze. Okej, kolejna. Lecimy, no dajcie mi coś zajebistego. Dajcie mi, no nie, Galila, no. <laughs> Czemu StatTraka? Nie chcę StatTraka. Dobra, potrzebujemy teraz zimowe skrzynki e-sportu. Eee, nie wiem, ile ich będę mógł kupić, w sensie klucze, zaraz się przekonamy. Eee, ile my mamy w ogóle euro? dziewięć czterdzieści. No to już lecimy. dwa, trzy, dziewięć euro. Dobra, pięć klucze. Autoryzujemy. Jeszcze pięć skrzynek, moi drodzy. Jeżeli nic nie wylosujemy, to już wiecie, że nie warto kupować i wydawać na tą grę. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy tutaj M cztery, Digle, A W P, elektryczny rój, pięć siedem, zasłona nocy. Totalny bullshit. Totalny bullshit. Okej, może w tej skrzynce, może w tej skrzynce będzie coś, co będzie nas interesowało. Uwaga, uwaga. O kurde, niebieski lamila, laminat mnie minął. A Jezus, Jezus, dobra. Jeszcze mamy trzy klucze. Może trzy szanse. Może gdzieś tutaj. Może gdzieś tutaj. Nie no, pięć siedem, nie no jebne, kurwa jebne, wychodzę. Po prostu pierdolne zaraz tutaj w pizdu. A, dobra. Przedostatni kluczyk, uwaga. Już wiecie, że nie warto wydawać dwadzieścia eurosów.
Blue laminat. Fuck yeah! Kurwa! No nie no, ten skin kosztuje chujowo mało, ale jest dobra, zajebisty skin do Akacza chociaż. No, Blue laminat, dobra, dobra, okej. Nie wiem, ile on kosztuje na rynku, ale jeszcze M cztery A cztery jakby się trafiło, to już gangbang totalny, ale się nie trafi. pięć siedem, zasłona owcy, nocy, kurwa nocy w pizdu pierdolną, zabił, oszukał. Komentujcie, lajkujcie, spadam mu kurwa normalnie, po prostu jebnę na... Z, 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 koment, kurwa, no koment, no ja pierdolę, no ja pierdolę, no już po prostu koniec. Masakra.